Za nami debata tygodnia na temat sytuacji w górnictwie i porozumienia wypracowanego we wrześniu tego roku pomiędzy stroną społeczną a rządem. Niestety porozumienie to wypracowane po długich negocjacjach może zakończyć się fiaskiem. Umowa miała bowiem zostać sformalizowana piętnastego grudnia, ale jak powiedział w porannej debacie tygodnia Dominik Kolorz, szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności, jest to mało prawdopodobne.
Znaczy wydaje się, że piętnastego grudnia na pewno tak zwana duża umowa społeczna dotycząca najpierw transformacji sektora górniczego, a docelowo też transformacji całego regionu, nie będzie skonsumowana, ponieważ po pierwsze zespoły problemowe, które pracowały w poszczególnych spółkach węglowych, tak naprawdę jeszcze nie do końca, z tego co wiem, skończyły pracę. Po drugie, no, mamy taką, a nie inną sytuację pandemiczną, świat stoi generalnie rzecz biorąc na głowie. A po trzecie, w pracach tego zespołu, tu pewnie zaraz pewnie będzie o tym mówić pani prezydent, mimo że tak w porozumieniu mamy, ale do dnia dzisiejszego nie zostali zaproszeni i nie uczestniczyła w pracach strona samorządowa.
Anna Hetman, przewodnicząca Stowarzyszenia Gmin Górniczych w Polsce, wskazała na brak konkretnych informacji i ignorowanie samorządów w dyskusji dotyczącej przyszłości tego sektora.
My rzeczywiście nie, by, nie byliśmy, nie braliśmy udziału w jakichkolwiek debatach, dyskusjach, konsultacjach, a jeśli mówimy o tak dużych przemianach, o takich decyzjach, które mają w niektórych przypadkach zapaść za rok czy trzy lata, to powinny tutaj uczestniczyć samorządy.
Zdaniem Anny Hetman rola samorządów jest znacząca.
To bardzo ważne, aby informacja do wszystkich mieszkańców dotarła, właściwa informacja, aby wszyscy mieszkańcy wiedzieli, jak to będzie przeprowadzone, bo nie można tutaj mówić wyłącznie o grupie górniczej, o pracownikach kopalni, ponieważ skutki tych zmian dotkną całe miasta i gminy górnicze.
Dyskusje na temat transformacji energetycznej w Polsce zakończyły się oficjalnie we wrześniu. Przez ostatnie dwa miesiące pracowały jednak podkomisje, które miały za zadanie szukać takich rozwiązań, żeby planowane zmiany nie były dotkliwe dla gospodarki i społeczeństwa.
Brałem udział w pracach tak zwanego zespołu technologicznego, czyli rozmawialiśmy o tym, gdzie jeszcze przynajmniej przez okres tych trzydziestu lat można wykorzystać węgiel poza energetyką. Zespół zakończył pracę. Rekomendujemy rozwiązania technologiczne, które są, co ważne, niskoemisyjne, między innymi chociażby budowę czy też dokończenie budowy nowoczesnych elektrowni w tak zwanym systemie I G C C. Te elektrownie budowane są w tej chwili w Japonii i w Chinach, to są elektrownie niskoemisyjne.
Powtórka porannej debaty dziś po serwisie Raport o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt, osiemnastej pięćdziesiąt i dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt.